Siemanko, witam wszystkich serdecznie na kanale IwToMiGraj. Czy to prawda? Czy to już za chwilę ruszamy? Oczywiście, że tak. Mam nadzieję, że jesteście już gotowi. Karnety pokupowane, szaliki odkurzone, więc czas ruszać na stadiony. Następny sezon za chwilę ruszy z pełną parą. I jest to już kolejny sezon bez naszego mistrza Tomasza Golloba. Pomału przyzwyczajamy się do tego, że chudego już nigdy na torze nie zobaczymy. Ale pamiętać musimy. Bynajmniej moje pokolenie. Dzisiaj na przykład mój syn uwielbia Taia Woffindena. Ja jednak staram się, żeby zobaczył prawdziwego wirtuoza Speedwaya, jakim bez wątpienia był Tomasz Gollob. W dzisiejszym żużlu nie nadrobisz już umiejętnościami na torze, jak nie masz dobrego sprzętu. Po prostu wszyscy ci odjadą. Nawet juniorzy. Nie mam statystyk, ale ile biegów w sezonie oglądamy, które kończą się już po 15 metrach. Start i jeszcze raz start. Nie zrozumcie mnie źle, bo są też piękne biegi, w szczególności jak ci najszybsi zostaną na starcie. Pewnie nigdy już nie będzie takiego zawodnika jak Tomek i z tym musimy się pogodzić. Nie oznacza to, że biało-czerwony nie zostanie mistrzem świata i wydaje mi się, że będziemy tego świadkami w niedalekiej przyszłości. Wracając do tematu, ostatnio wspólny lot mieli okazję razem przeżyć Marcin Gortat i Tomasz Gollob. Na najlepszym w historii Polski koszykarzu to spotkanie i rozmowa z Chudym zrobiła ogromne wrażenie. Gortat zamieścił na Instagramie zdjęcie z Gollobem opatrzone bardzo emocjonalnym wpisem. Lecąc do Polski miałem przyjemność podróżować w towarzystwie naszego mistrza i legendy Tomka Golloba. I muszę przyznać, że było to dla mnie ogromne, emocjonalne doświadczenie z lekcją pokory w jednym. Przegadaliśmy połowę podróży o naszych karierach i oczywiście o samym wypadku. Czułem się zdewastowany, wiedząc, że w żaden sposób nie mogłem pomóc osobie, którą podziwiałem, dojrzewając na łódzkich bałutach. Często jest tak, że trzeba zebrać pieniądze, wykonać telefon, załatwić coś przez znajomości, albo po prostu porozmawiać. Jednak żadna z tych rzeczy nic nie daje Tomkowi. On potrzebuje po prostu cudu, napisał koszykarz, radząc fanom, by docenili to, co mają w życiu. Wydaje nam się, że ból stawów, mała pensja, brak czegoś w życiu to rzeczy, które niszczą nasze samopoczucie każdego dnia i wielu z nas uważa, że świat się wali na głowę. A ja polecam wam wstać każdego dnia i doceniać to, że jesteście zdrowi i możecie chodzić i widzieć. Docencie to, co macie i kogo macie wokół siebie. A może dostrzeżecie w swojej sytuacji, życiu trochę pozytywów. Kiedyś zapytał mnie znajomy, jak udało ci się dostać do NBA. Miałeś szczęście? A ja odpowiedziałem krótko. Po prostu zapierdalałem. Kiedy inni narzekali, patrzyli innym na ręce albo wynajdywali kolejną wymówkę, to ja byłem skoncentrowany na moich działaniach i celu, wyznał Gortat. Koszykarz na koniec dodał, że każdego dnia modli się za Tomasza Golloba i trzyma za niego kciuki. Wszyscy znamy Marcina Gortata z tego, że ma wielkie serducho i pomaga wielu osobom. Działa też prężnie w swojej fundacji.
To, że ma miliony, nie uczyniło go dobrym człowiekiem. Tylko się takim urodził. Jakby tylko mógł, pomógłby Tomaszowi. Ale jak sam mówi, tu potrzebny jest cud. Mówią, że wiara czyni cuda i powiem wam, że sam w to wierzę. Fajnie, że z takiego spontanicznego spotkania znowu mogliśmy sobie przypomnieć, jak dużo mamy do stracenia i że naprawdę warto doceniać to, co się ma. Tylko ilu lekcji człowiek musi doświadczyć, żeby się o tym przekonać? Odpowiedzcie sobie sami. Okej, słuchajcie. Może wy macie jakąś fajną historię związaną z żużlem. Może swoim ulubionym zawodnikiem lub klubem. I chcielibyście się tym podzielić. Napiszcie do mnie na maila, znajdziecie go w opisie, a ja postaram się przeczytać i zrobić do tego materiał. Po prostu dzielmy się naszą pasją. A teraz jak zwykle dzięki za wasze wszystkie przybite subiki. A jak jeszcze nie przybiłeś, to gorąco cię do tego zachęcam. Mam nadzieję, że materiał ci się spodobał. Jak tak, oczywiście zostaw łapeczkę w górę, za którą już ci bardzo dziękuję. A więc to tyle na dziś, pozdrawiam i do usłyszenia. Cześć!